Cześć, z tej strony Farell i witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi kochani, w końcu doczekaliśmy się kolejnej aktualizacji. Na samym początku wszystkie osoby, które nie mogły się doczekać update'u, tak samo jak ja, zostawiają łapeczkę w górę i subskrybują kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzisiejsza aktualizacja była przeogromna, zostały wprowadzone aż dziewięćdziesiąt dwie zmiany do gry, o których sobie dzisiaj troszeczkę porozmawiamy. Ale zanim to zrobimy, chciałem was wszystkich zaprosić o godzinie dwudziestej na mojego live'a, gdzie będę wbijał na nowym zadymiarzu pięćset puszek. Dodatkowo dołączcie do mojego Instagrama, ponieważ pod moim najnowszym zdjęciem na Instagramie będę losował pięć szczęśliwych osób, do których dodam do swoich prywatnych znajomych w Brawl Stars, więc jest szansa mieć mnie w znajomych. Ja już teraz nie przedłużam, przetestujmy nowego zadymiarza. Pierwszy nowy komunikat. Zadymiarze mogą teraz awansować aż do trzydziestej piątej rangi, zamiast do dwudziestej jak wcześniej. Otrzymuje zero gwiezdnych punktów i dwadzieścia żetonów za swoich zaawansowanych zadymiarzy. Odbierz. Super! Moi drodzy, na samym początku sprawdźmy sobie, co słychać w sklepie. Jak widzicie, duże skrzynki oraz mega skrzynki są teraz dostępne za pięćset oraz tysiąc pięćset star tokenów, więc będziemy mogli razem z końcem sezonu otwierać sobie skrzyneczki. Super! Od razu kupmy sobie punkty mocy do nowego zadymiarza. ośmiobitowiec, on się tak nazywa, więc będziemy go nazywali ośmiobitowiec. Zobaczmy sobie Trophy Roada. Cofnijmy się troszeczkę do tyłu. I moi drodzy, mamy to! Odblokuj ośmiobitowiec. Jest odblokowany, zadymiarze, wybieramy i moi drodzy, zrobimy sobie jeszcze szybciutko opening. Duża skrzynka, punkty mocy do ośmiu bita. Otworzymy sobie jeszcze dwanaście małych skrzynek. Nie widziałem, jak Supercell przetłumaczy na język polski e, nazwę ośmiu bit. Po prostu zrobili ośmiobitowiec. Okej, tak będziemy go nazywali. Dajcie znać w komentarzu, jak chcecie, żebyśmy go nazywali na odcinkach, czy samo po prostu skrócona nazwa bicik, e, Bitcoin, wiecie. Okej, dwie ostatnie skrzynki, cały czas sypią nam się punkty mocy do bita, super, cieszę się bardzo. Jak widzicie, mamy do kupienia błękitną tarę za pięćset gwiezdnych żetonów, z pewnością wiele tych postaci pojawi się na mapie. Okej, moi drodzy, nie ma co przedłużać, zaczynajmy ośmiu bit, kogo sobie troszeczkę ulepszmy. Za dwadzieścia, za trzydzieści, za sto czterdzieści, super. Wybieramy i zaczynamy pierwszy meczyk. Let's go, gra solo, gra. Z pewnością cała mapa będzie sama w ośmiu bitach, tak jak było w przypadku Tika. No ale zobaczymy. I mega się jaram. Zobaczcie, jak on wolno chodzi. Dobra, mam już jakiegoś pierwszego oponenta. Wow! On jeszcze miał tarczę, ja już nie. Lag. Co jest? Chyba lag serwerowy był jakiś. Widzieliście to? Na szczęście puściło. Wow, powiem wam, że bardzo wolna jest ta postać. Wow, co tu się dzieje? Halo! Czy to będzie moja pierwsza śmierć? Pierwsza śmierć ośmiu bitem? Mam jednego Power Cubesa, dobra, niech się leczy. I teraz, rush! Ogień, ogień, ogień! Okej, postawiłem sobie Ultimate Attack jako pierwszy ze wszystkich chyba na mapie. Tu mamy ośmiu bita, trzy Power Cubesy. Wow, jak się ciężko tym celuje. Ja dziękuję. Co tu się dzieje?
Dobra, leży. Drugi leży, pięknie. Teraz muszę go dojechać na szybkości. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, pomóż mi. Nie pomógł mi niestety. E, rzucimy sobie, patrzcie, tutaj Tureta. Aj, przerzuciłem go, najgorzej, teraz będą mogli mi go rozwalić. Okej, kolejną osobę chyba powaliłem. Nie, nie powaliłem niestety. On ma cztery Power Cubes, ten osiem bit. Muszę go dojechać. Dobra, padł, padł na szczęście. Kolejny cztery cuby podchodzi. Jaka ta gra jest teraz bardzo powolna i padam niestety. Ja dziękuję. sześć Power Cubesów. Hot Arrow T V niestety mnie powalił, ale plus siedem puszek. Zagrajmy jeszcze jeden meczyk, tylko że teraz w trybie duo. Okej, moi drodzy, lecimy tryb duo. Mega się jaram tą postacią. Tak, dwa osiem bity w parze, no nie wierzę, co tu się będzie działo. Okej, rozwalmy sobie na początku pierwszą skrzynkę. On niech rozwala skrzynki, ja się zajmę osiem bitami pozostałymi. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Znowu lag, znowu lag jakiś serwerowy. Co tu się stało? Widzę, że serwery są mocno obciążone, cały czas są jakieś lagi. Pamiętam, jak się grało tikiem, też były lagi serwerowe. Dobra, zobaczymy, czy nam się uda wygrać jakąś gierkę. Dobra, dobra, ale tam jest rzeźnia, ale tam jest rzeźnia. Okej, padli. E, nasz postawił Tureta. Ten Turet sobie może też e, ściągać ataki, właśnie, przyjmować. Więc to jest też jako, robi jako tarcza obronna. Wow, mamy siedem power cubesów i patrz, patrz, ale miałem laga, ale miałem laga. Rosa jeszcze jest na czwartym. Wielkie starcie i tą Rosę trzeba by było dojechać jakoś szybko. Stawiam tutaj y, Tureta. Gdzie ta Rosa? Bo pewnie zaraz się zrespi tutaj osiem bicik kolejny. Jest Rosa. A, chciała mnie tutaj podhaczyć. Nie trafię tak, nie trafię tak. Dobra, ta Rosa zrezygnowała, pewnie ucieknie tam. Kurczę, znowu lag. Mam nadzieję, że zaraz te lagi serwerowe ustąpią. Dobra. I, moi drodzy państwo, pierwsze zwycięstwo w trybie duo. Woohoo! Pięknie. Okej, moi drodzy, teraz sprawdźmy, co się zmieniło w grze. Zadymiarze, Piper dostała nowy remodel. Zobaczcie, jaka jest przecudowna, po prostu jest przekozacka. Ja się mega jaram, zobaczcie, snajperka. To jest heavy snipa z Fortnite'a normalnie wzięta na żywca, tylko że przerobiona na parasolkę. Do tego nowy remodel dostała ponoć Penny Bunny, tylko że... Tak, widzicie, ona troszeczkę inaczej się teraz rusza, nowe animacje dostała, tak jest. Jestem ciekaw, jak na polu bitwy ona się spisuje, z pewnością też troszeczkę to inaczej wygląda. Do tego, co, tego, co słyszałem, Bibi dostała strasznego buffa. Bull dostał chyba na butach takie, nie wiem czy widzicie, ostrogi, tak, on chyba tego nie miał. Tak mi się wydaje, a jeżeli miał, no to mnie poprawcie. Z tego, co widzimy na Reddicie, jest napisane, że nowe skiny będą kosztowały osiem bit klasyczny trzydzieści gemów, Leon Shark osiemdziesiąt gemów, naprawdę bardzo tanio, jak osiemdziesiąt gemów za Leon Sharka. Z pewnością będzie każdy teraz biegał w Leonie Sharku. Ja z Justyną nagram E, odcinek, walka o tego skina, sto procent się pojawi na kanale. Pink Piper, czyli nowy skin do Piper za pięćset star pointsów i Iris Tara, czyli Tatara właśnie błękitna, jest dostępna za pięćset star pointsów. I tutaj jak widzimy wizualne poprawki brawlerów, czyli, czyli dodali nowy remodel Piperki, nowe animacje do Penny, nowe animacje do ataku Mortisa, nowe animacje do Penny Bunny oraz dodali animacje do Bulla. Z tego co widzę, do trybu solowego dodano kilka map. Samotny wierzchołek, tej mapy prawdopodobnie nie było, nie pamiętam. Jałowe pustkowia, tej mapy też raczej nie było. Niewąski gąszcz, tej mapy też nie było. I mamy kolejną mapę Ryzykowne przejście, więc z pewnością będą się pojawiały nowe mapy. Mega się jaram, super. E, odbierzmy sobie jeszcze punkty. Od razu załadujmy je do naszego osiem bita. Ok, osiem-bitowiec otrzymał dwadzieścia pięć punktów. Mamy jeszcze jakąś skrzynkę do otwarcia, tak? Jedna oraz druga. Pięknie, możemy teraz osiem bita podnieść wyżej. Możemy go ulepszyć. Okej. Okej, zagrajmy sobie jeszcze raz tryb solowy naszym nowym zadymiarzem. Powiem wam, że jest naprawdę wolny. Kurczę, nie spodziewałem się, że będzie aż tak wolny. Zobaczcie, on się ledwo co toczy, ale na samym starcie od razu ma dużo życia. E, chciałem się dołączyć do innego trybu, ale niestety nie dobiera graczy, bo wszyscy grają solo showdown w tym oto momencie. I jest naprawdę ciężko, ale z pewnością za chwileczkę jakiś odcineczek na moim kanale się pojawi, e, gdzie już, o właśnie, już wyjaśniłem, gdzie będziemy sobie dalej testowali nowego zadymiarza. Będziemy próbowali zrobić jakieś fajne duo właśnie z tym zadymiarzem. Możecie swoje propozycje oczywiście pisać w komentarzach, jakie duo pasuje najbardziej do właśnie, e, osiem bita. Nie wiem, czemu się przyzwyczaiłem osiem bit na niego mówić i teraz nie będę mógł się odzwyczaić mówić ośmiobitowiec. Dobra, dobra, dobra. Turret, turret, tak jest, defensywnie turecik. Okej, poczekajmy jeszcze chwilkę. Tutaj ktoś w krzakach jest? Nie ma. Mam daleki zasięg, zobaczcie, jaki mam daleki zasięg. Ej, czemu ten gościu do mnie w ogóle podszedł? On nie widział, że e, ja mam tureta za sobą i będę strzelał dwa razy szybciej, czy tam półtora raza szybciej. Okej, dojazd, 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 turret kolejny. No i easy win! Easy win, moi drodzy, jak łatwo poszło, nie spodziewałem się tego. Jesteś numer jeden, kolejnych dziesięć puszek i chciałem was, moi kochani, zaprosić dzisiaj na live'a o godzinie dwudziestej, gdzie będę grał tym właśnie oto osiem-bitowcem i postaram się na nim wbić dzisiaj już pięćset puszek. Moi drodzy, ja się nie mogę po prostu powstrzymać, muszę zagrać pierwszy mecz nową Piperką. Jest to moja jedna z ulubionych postaci, no jestem mega ciekawy, jak ona teraz wygląda na polu bitwy. Cieszę się bardzo, że ją w końcu odświeżyli. Ej, super wygląda ta parasolka. Teraz widać, że ona strzela faktycznie ze snajperki, a nie po prostu, e, szata graficzna była tylko parasolki, a no tłumika, że tak powiem, nie było widać. Szelka. Raz. Aj, nie trafiłem.
Ajajaj, mało brakowało, kurczę, nie mogę tak się dać zamknąć, bo ta, tam jest na dole kruk, a muszę znaleźć sobie troszeczkę miejsca w razie czego do ucieczki. Raz. Aj, misłem. Kurczę, kaktus. Muszę ją zamknąć, muszę ją zamknąć, tylko że na blisko będzie mega ciężko. Będzie mega ciężko. Ja na Piper mam też pięćset coś pucharków. Myślałem, że jakiegoś tutaj osiem bita zobaczymy, ale przecież jeszcze nikt nie wbił takiej wysokiej rangi pucharkowej. Okej, czekamy dalej. Dawaj. R, do, jedna bomba. Meteoryt spadł. Ta Shelly będzie ciężka. Ciężka do pokonania będzie na pewno. Ale uciekła. Dobra, na szczęście uciekła. Tutaj mamy kolejną szelkę na ulti. I teraz plaster ponoć do Shelly został zmieniony już. Plaster nie regeneruje full H P, tylko dwa tysiące od e, kiedy się odpali. Więc dla mnie spoko, bo już nie będzie tak mocno Shelly e, O P playerką, bo no nie okłamujmy, była przesadzona ostatnio. Była przesadzona. Co byś nie zrobił, Shelly nie szło podjechać. Kurde, Spike. Jest tutaj w krzakach jeszcze ona. Nie dostała ode mnie, teraz dostanie. Bomba. Dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. Crow, nie bij, nie bij, nie bij. Uciekamy w krzaczki. Poczekajmy chwilę. Meteoryt spadł, spadł, super. Trzech zadymiarzy do końca. Z krukiem zostałem pewnie. Zostałem pewnie z krukiem. Nie, strzeli. Mam szansę to wygrać, moi drodzy. Dostała. Ona może gdzieś tu być w krzaku. I wtedy mnie to bardzo zaboli. Aj, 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 aj. No i teraz nie wiem, nie wiem. Dobra, poczekajmy na trzy amunicji. Muszę uciekać, muszę uciekać. Dostała z... jedna, druga, trzecia. Plaster się odpalił, ale jak widzicie, plaster nie zregenerował całego H P. Niestety zajmuje tylko drugie miejsce, plus osiem. I na moim koncie ląduje pięćset trzydzieści pucharków. Nice! I to było na tyle z tego odcinka. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba nowy zadymiarz i nie zapomnijcie wbić o godzinie dwudziestej na mojego live'a, gdzie będę wbijał na nim aż pięćset puszek. Nie zapomnijcie również wbić na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie, ponieważ podczas transmisji na żywo będę dodawał spośród komentarzy pod moim najnowszym zdjęciem pięć osób do moich prywatnych znajomych w grze Brawl Stars. Więc jest szansa mieć mnie znajomych, więc wbijajcie o godzinie dwudziestej. Ja dziękuję jeszcze raz wszystkim za uwagę. Trzymajcie się, cześć!